Łapki w górę. Stresu jest na pewno dużo. Chcecie zobaczyć, jak zakończył się challenge? Siemanko, witajcie w kolejnym, drugim już vlogu. Zaczynamy na lekkim przepiksie, ponieważ do otwarcia oficjalnego przecięcia wstęgi JUMPCITY w Rumi zostało niecałe 30 minut. GPS pokazuje mi, że zdążę, będę za 3 na miejscu, także nie zwlekamy, zasuwamy. Marcin i Monika czekają na mnie już pod parkiem. Liczą na mnie, także nie mogę ich zawieść. Dodatkowo będą goście specjalni, dwójeczka gości specjalnych, których pewnie część z Was kojarzy. Kto to będzie, dowiecie się za chwilkę. Czasu coraz mniej, a pan Janusz, który zmienia światła, niestety nam nie sprzyja. Wodnica się udało jak najlepiej. 3 minuty zyskałem, ale widzę, że tutaj na próżno wszystko. Towarzysze, pomóżcie trochę. Łapki w górę dla pana Janusza, żeby lepiej zmieniał. Słuchajcie, wjeżdżamy już na parking JUMPCITY. Widzę Marcin, Monia gotowi do działania. Także przełączamy kamery.
No w końcu przyjechał, no.
Udało się! Jesteśmy przed czasem. Mamy 2 minutki. Jest z nami Monia, buongiorno. Jest z nami kamerista.
Buongiorno.
Monia jest trenerem JUMPCITY w Gdańsku. Także jeżeli chcecie poskakać z Monią, to właśnie do Gdańska wpadajcie.
Podajcie.
A tutaj mamy jakiś świeżak.
Cześć, Monika.
Cześć.
Hejka.
Siema.
Cześć, Monika.
Cześć, Andrzej. Hej.
Cześć, Lichu.
Ich nie znamy. Ja nie wiem, tutaj przyszli z kamerą, ja nie wiem, o co chodzi.
Ty, deska mi ucieka.
Ruszajmy, minuta, 30 sekund, 15, 10, 3, 2, 1.
Lecimy.
Już się zaczyna. Szybko otwarcie, lecimy. Lecimy, Maciej.
Ważny jakiś sprzęt, tylko ważne są ludzie, bo oni tworzą to miejsce codziennie.
Proszę Państwa, już za moment rozpoczniemy super zabawę. Zapraszamy wszystkich już na pokład Jump City w Rumi. Za moment będziemy się...
Wjechaliśmy, zaczynamy jazda. Park w Rumi został oficjalnie otwarty przez prezesa. Nic tylko testować.
Słuchajcie, moi drodzy, na początek zobaczcie sobie, jak wygląda cały park z góry, a już za chwileczkę oprowadzimy was po całości, po każdej atrakcji, tak żebyście, jeżeli tu wpadniecie, a na pewno tu wpadniecie, się nie zgubili. Słuchajcie, przed nami pierwsza arena, arena główna, na której zwykle się rozgrzewamy. Od razu zobaczcie, jak to wygląda.
Kolejna arena, basen, ale z gąbkami.
Kolejna arena, której nie mogło zabraknąć w JUMPCITY. Arena ze sportówkami, super quad oraz wypasiona ściana. Jako że mamy nowy park, to mamy też nowych trenerów, więc idziemy z nimi zbić pionę. Siema. Słuchajcie, prezes też coś tam daje radę. Zaraz zobaczymy, co wykombinował. Propsy.
Teraz będziemy walczyć w strefie walk gladiatorów.
Mały, nieoficjalny challenge.
Dziewczyna ogra chłopaków, tak jest! Brawo!
Nie da się tego przejść, na pewno. Nie, jak ja tu jestem, to nie da się tego przejść. A tak na serio, slaczek, bardzo dobra opcja do ćwiczenia balansu. Mnie osobiście jeszcze nie udało się przejść, ale pracuję nad tym. Kolejna wspaniała rzecz, mamy ją w Gdańsku, ale nie jest tak kolorowa jak tutaj. Słuchajcie, mamy 3 trasy do pokonania. Oczywiście jeżeli chcecie się rozgrzać, to korzystacie z każdego klocka. Jeżeli nie, wybieracie na przykład trasę zieloną, zasuwacie, trasa pomarańczowa, trasa czarna i zasuwacie. Lecę po czarnej. Słuchajcie, to jest świetna arena, żeby się porozciągać troszeczkę, wychillować po skakaniu. Na pewno tutaj jeszcze wrócimy.
Oczywiście w naszym parku nie mogło również zabraknąć koszy.
Dobra, czas na rozgrzewkę, a rozgrzewka będzie na dodgeballu, a później lecimy z challenge.
No to idziemy na challenge. Słuchajcie, Monia się już rozgrzewa, za chwileczkę ten słynny challenge, o którym tyle mówiliśmy. Zmierzy się ekipa Robię Salto.
My wymyśliliśmy już zasady.
Czyli Monia robię salto, ja robię salto kontra Treneiro Vlog.
Gąbki to lawa! Lecicie!
Chcecie zobaczyć, jak zakończył się challenge? To wbijcie do Treneiro Vlog. To był vlog JUMPCITY, w którym zobaczyliście wszystkie areny, wszystkie atrakcje nowo otwartego JUMPCITY w
Rumi!
JUMPCITY
Rumia!
Rumia!
Vlog numer 2 dobiegł końca. Żegnamy się z ekipą Treneiro.
Tak. Jeżeli chcecie zobaczyć, jaki był wynik challenge'u, to wbijcie do nas na kanał. A my polecamy, subskrybujcie JUMPCITY!
I Treneiro Vlog.
Peace. Nowe mini na wypasie. Suwik, Countryman. Dzięki współpracy JUMPCITY i firmie Zdunek, którą tam widzicie. Kolejne dwa vlogi uprzyjemni nam właśnie ten piękny pojazd. Będziemy go testować razem z Marcinem oraz z gościem specjalnym, który pojawi się na kolejnych dwóch vlogach. Tak więc do zobaczenia za 2 tygodnie.